Witam Państwa na kolejnej konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości. Proszę Państwa, dzisiaj chcieliśmy się zająć wpływem cen energii na likwidację miejsc pracy w Polsce. Nie ulega wątpliwości, że z takim procesem likwidacji miejsc pracy, a nawet wycofania, wycofywania się całych dużych przedsiębiorstw z Polski mamy właśnie do czynienia. Te informacje obiegły media. To jest parę tysięcy miejsc pracy jest zagrożonych, w tym wielkie firmy, które od lat inwestowały w Polsce, decydują się z Polski wyjść. To są bardzo nieprzyjemne informacje. Co więcej, mamy dane GUS-u za ostatni miesiąc dotyczące kształtowania się bezrobocia. Bezrobocie w marcu w stosunku do marca poprzedniego roku wzrosło o dwie dziesiąte procenta, miesiąc do miesiąca o jedną dziesiątą. To niby niewiele, ale to mierzy się w tysiącach miejsc pracy. I proszę Państwa, z tego, co publikują media, wszystko wskazuje na to, że jedną z przyczyn likwidacji tych miejsc pracy i wycofywania się z Polski wielkich firm jest wzrost cen energii, przewidywany wzrost cen energii. Jak Państwo wiedzą, od pierwszego lipca te rozwiązania wejdą w życie. Co więcej, to, co zaprezentowano w tej ustawie, ma nie dotyczyć przedsiębiorstw, bo jest tam jakaś forma ochrony przed wzrostem cen energii elektrycznej, ale wykluczeni z tego są przedsiębiorcy, zarówno ci wielcy, jak ci, ci mali. I to jest niestety bardzo niebezpieczny sygnał mówiący o tym, że ten proces utraty miejsc pracy w Polsce zapewne się nasili. O szczegółach pan minister Waldemar Buda. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, to co przedstawiła pani minister Hennig-Kloska, jest fatalną informacją zarówno dla gospodarstw domowych, ale o tym się mówi. Te podwyżki będą na poziomie dwadzieścia sześć do dwudziestu ośmiu procent. To przy średniej wartości rachunku to jest około pięćdziesiąt złotych każde gospodarstwo. To jest znaczący, znaczący wzrost. Natomiast nie mówi się nic i warto o tym powiedzieć, że te rozwiązania w postaci maksymalnej ceny prądu pięćset złotych za megawattogodzinę nie dotyczą przedsiębiorców. Nie dotyczą przedsiębiorców, szanowni państwo. Co to oznacza? Że to oczekiwanie rynku, które dzisiaj wskazuje, że podstawowym problemem dzisiaj na rynku jest problem konkurencyjności związany właśnie z cenami energii, tą ustawą w żaden sposób nie będzie rozwiązywany, nie, nie dotknie tego tematu. Przedsiębiorcy oczekują, że żeby móc konkurować z takimi krajami jak Rumunia, Bułgaria, gdzie dzisiaj mamy poważną konkurencję, wiele zakładów tam się właśnie przenosi, to cena energii. Stąd nasze naprawdę zdziwienie, że cała regulacja przedstawiona przez panią Hennig-Kloskę całkowicie pomija przedsiębiorców. My ze swojej strony będziemy wnosić, żeby ta stawka pięćset złotych za megawattogodzinę dla gospodarstw domowych e, powinna również dotyczyć mikro, małych i średnich przedsiębiorców. To jest ponad dziewięćdziesiąt procent przedsiębiorców w Polsce i oni powinni mieć gwarancję, że ta cena ponad tę kwotę nie wyskoczy, bo to jest ryzyko, e, którego nie mogą przedsiębiorcy brać na siebie. Dane G U S, o które mówi pan poseł, e, są jeszcze szersze, bo pan poseł mówił o bezrobociu, ale są również dane dotyczące produkcji przemysłowej. I szanowni państwo, miesiąc do miesiąca trzy i sześć dziesiątych spadek, a rok do roku sześć procent. Takich spadków dawno nie było i to jest jasny sygnał rynku, że dzieje się naprawdę źle. I proszę pamiętać, że były takie momenty w, nie, nie tak dawno w historii naszej gospodarczej, w której gospodarka i rynek wymagał interwencji. Mieliśmy taki moment po COVID dziewiętnaście i mieliśmy taki moment po wszczęciu wojny, agresji Rosji na Ukrainę. W każdym tych przypadku rząd premiera Mateusza Morawieckiego podjął interwencję. Była tarcza finansowa P F R, była tar-, tarcza solidarnościowa, która spowodowała, że albo obniżyliśmy podatek V A T na przykład na ceny energii, jak na przykład paliwa, albo dotyczyło to V A T-u na żywność, albo to były wręcz wsparcie przedsiębiorców, którzy otrzymywali ogromne pieniądze, żeby utrzymać miejsca pracy. Wydaje się, że dzisiaj jesteśmy w dokładnie tym samym momencie polskiej gospodarki, to znaczy jeżeli pozostawimy ją samą sobie, to doprowadzimy do sytuacji radykalnego wzrostu bezrobocia i zakłada-, likwidacji zakładów pracy. Więc z tego miejsca apelujemy, żeby tę ustawę poprawić. My takie poprawki będziemy składać i żeby rzeczywiście ten element i aspekt gospodarczy w tej ustawie wybrzmiał. Bo dzisiaj się mówi tylko o ograniczeniu podwyżek ze stu procent do trzydziestu procent czy dwudziestu sześciu procent na rzecz gospodarstw domowych. Ale gdzie w tym wszyscy są przedsiębiorcy, którzy wypracowują P K B, którzy odpowiadają za wzrost gospodarczy, którzy zatrudniają. Stąd nasz gorący apel w świetle tych danych G U S-u i tych powszechnie znanych fal upadłości firm, żeby preferencyjną stawką za prąd objąć również przedsiębiorców.
Proszę Państwa, ja tylko chcę dodać, że po kowid, o którym wspominał pan minister, doszło do takiego procesu przenoszenia produkcji z krajów azjatyckich do, do Europy. To była, był wniosek z tego pande- z pandemii w gospodarce i przerwanych łańcuchów dostaw. Polska od dwudziestego pierwszego, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku bardzo hojnie korzystała z tego procesu. Pozyskiwała rzeczywiście przedsiębiorstwa, które wynosiły się właśnie z tamtych rynków i przenosiły swoją produkcję do Europy. Teraz, tuż po zdobyciu władzy przez rządzącą koalicję, mamy do czynienia z procesem odwrotnym.
Otóż przedsiębiorstwa zaczynają się wycofywać z Polski i to wielkie, albo wyraźnie ograniczać produkcję. Wymienię tutaj tylko zakłady Levi Straussa w Płocku, osiemset miejsc pracy, czy zakończenie produkcji opon do samochodów ciężarowych przez koncern Michelin w Olsztynie. To dwa przykłady właśnie takiego wycofywania produkcji z Polski przez ważnych inwestorów zagranicznych i to jest proces ze wszechmiar niepokojący. Dlatego, mówiąc szczerze, jesteśmy zdumieni, że obecny polski rząd w ogóle na to nie reaguje, a media są pełne właśnie tego rodzaju informacji przynajmniej od paru tygodni. Witam Państwa na kolejnej konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości. Proszę Państwa, dzisiaj chcieliśmy się zająć wpływem cen energii na likwidację miejsc pracy w Polsce. Nie ulega wątpliwości, że z takim procesem likwidacji miejsc pracy, a nawet wycofania, wycofywania się całych dużych przedsiębiorstw z Polski mamy właśnie do czynienia. Te informacje obiegły media. To jest parę tysięcy miejsc pracy jest zagrożonych, w tym wielkie firmy, które od lat inwestowały w Polsce, decydują się z Polski wyjść. To są bardzo nieprzyjemne informacje. Co więcej, mamy dane GUS-u za ostatni miesiąc dotyczące kształtowania się bezrobocia. Bezrobocie w marcu w stosunku do marca poprzedniego roku wzrosło o dwie dziesiąte procenta, miesiąc do miesiąca o jedną dziesiątą. To niby niewiele, ale to mierzy się w tysiącach miejsc pracy. I proszę Państwa, z tego, co publikują media, wszystko wskazuje na to, że jedną z przyczyn likwidacji tych miejsc pracy i wycofywania się z Polski wielkich firm jest wzrost cen energii, przewidywany wzrost cen energii. Jak Państwo wiedzą, od pierwszego lipca te rozwiązania wejdą w życie. Co więcej, to, co zaprezentowano w tej ustawie, ma nie dotyczyć przedsiębiorstw, bo jest tam jakaś forma ochrony przed wzrostem cen energii elektrycznej, ale wykluczeni z tego są przedsiębiorcy, zarówno ci wielcy, jak ci, ci mali. I to jest niestety bardzo niebezpieczny sygnał mówiący o tym, że ten proces utraty miejsc pracy w Polsce zapewne się nasili. O szczegółach pan minister Waldemar Buda. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, to co przedstawiła pani minister Hennig-Kloska, jest fatalną informacją zarówno dla gospodarstw domowych, ale o tym się mówi. Te podwyżki będą na poziomie dwadzieścia sześć do dwudziestu ośmiu procent. To przy średniej wartości rachunku to jest około pięćdziesiąt złotych każde gospodarstwo. To jest znaczący, znaczący wzrost.
Natomiast nie mówi się nic i warto o tym powiedzieć, że te rozwiązania w postaci maksymalnej ceny prądu pięćset złotych za megawattogodzinę nie dotyczą przedsiębiorców. Nie dotyczą przedsiębiorców, szanowni państwo. Co to oznacza? Że to oczekiwanie rynku, które dzisiaj wskazuje, że podstawowym problemem dzisiaj na rynku jest problem konkurencyjności związany właśnie z cenami energii, tą ustawą w żaden sposób nie będzie rozwiązywany, nie, nie dotknie tego tematu. Przedsiębiorcy oczekują, że żeby móc konkurować z takimi krajami jak Rumunia, Bułgaria, gdzie dzisiaj mamy poważną konkurencję, wiele zakładów tam się właśnie przenosi, to cena energii. Stąd nasze naprawdę zdziwienie, że cała regulacja przedstawiona przez panią Hennig-Kloskę całkowicie pomija przedsiębiorców. My ze swojej strony będziemy wnosić, żeby ta stawka pięćset złotych za megawattogodzinę dla gospodarstw domowych e, powinna również dotyczyć mikro, małych i średnich przedsiębiorców. To jest ponad dziewięćdziesiąt procent przedsiębiorców w Polsce i oni powinni mieć gwarancję, że ta cena ponad tę kwotę nie wyskoczy, bo to jest ryzyko, e, którego nie mogą przedsiębiorcy brać na siebie. Dane G U S, o które mówi pan poseł, są jeszcze szersze, bo pan poseł mówił o bezrobociu, ale są również dane dotyczące produkcji przemysłowej. I szanowni państwo, miesiąc do miesiąca trzy i sześć dziesiątych spadek, a rok do roku sześć procent. Takich spadków dawno nie było i to jest jasny sygnał rynku, że dzieje się naprawdę źle. I proszę pamiętać, że były takie momenty w, nie, nie tak dawno w historii naszej gospodarczej, w której gospodarka i rynek wymagał interwencji. Mieliśmy taki moment po COVID dziewiętnaście i mieliśmy taki moment po wszczęciu wojny, agresji Rosji na Ukrainę. W każdym tych przypadku rząd premiera Mateusza Morawieckiego podjął interwencję. Była tarcza finansowa P F R, była tar-, tarcza solidarnościowa, która spowodowała, że albo obniżyliśmy podatek V A T na przykład na ceny energii, jak na przykład paliwa, albo dotyczyło to V A T-u na żywność, albo to były wręcz wsparcie przedsiębiorców, którzy otrzymywali ogromne pieniądze, żeby utrzymać miejsca pracy. Wydaje się, że dzisiaj jesteśmy w dokładnie tym samym momencie polskiej gospodarki, to znaczy jeżeli pozostawimy ją samą sobie, to doprowadzimy do sytuacji radykalnego wzrostu bezrobocia i zakłada-, likwidacji zakładów pracy. Więc z tego miejsca apelujemy, żeby tę ustawę poprawić. My takie poprawki będziemy składać i żeby rzeczywiście ten element i aspekt gospodarczy w tej ustawie wybrzmiał. Bo dzisiaj się mówi tylko o ograniczeniu podwyżek ze stu procent do trzydziestu procent czy dwudziestu sześciu procent na rzecz gospodarstw domowych. Ale gdzie w tym wszyscy są przedsiębiorcy, którzy wypracowują P K B, którzy odpowiadają za wzrost gospodarczy, którzy zatrudniają.
Stąd nasz gorący apel w świetle tych danych GUS-u i tych powszechnie znanych fal upadłości firm, żeby preferencyjną stawką za prąd objąć również przedsiębiorców.
Proszę Państwa, ja tylko chcę dodać, że po kowid, o którym wspominał pan minister, doszło do takiego procesu przenoszenia produkcji z krajów azjatyckich do, do Europy. To była, był wniosek z tego pande-, z pandemii w gospodarce i przerwanych łańcuchów dostaw. Polska od dwudziestego pierwszego, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku bardzo hojnie korzystała z tego procesu. Pozyskiwała rzeczywiście przedsiębiorstwa, które wynosiły się właśnie z tamtych rynków i przenosiły swoją produkcję do Europy. Teraz, tuż po zdobyciu władzy przez rządzącą koalicję, mamy do czynienia z procesem odwrotnym. Otóż przedsiębiorstwa zaczynają się wycofywać z Polski i to wielkie, albo wyraźnie ograniczać produkcję. Wymienię tutaj tylko zakłady Levi Straussa w Płocku, osiemset miejsc pracy, czy zakończenie produkcji opon do samochodów ciężarowych przez koncern Michelin w Olsztynie. To dwa przykłady właśnie takiego wycofywania produkcji z Polski przez ważnych inwestorów zagranicznych i to jest proces ze wszech miar niepokojący. Dlatego, mówiąc szczerze, jesteśmy zdumieni, że obecny polski rząd w ogóle na to nie reaguje, a media są pełne właśnie tego rodzaju informacji przynajmniej od paru tygodni. Witam Państwa na kolejnej konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości. Proszę Państwa, dzisiaj chcieliśmy się zająć wpływem cen energii na likwidację miejsc pracy w Polsce. Nie ulega wątpliwości, że z takim procesem likwidacji miejsc pracy, a nawet wycofania, wycofywania się całych dużych przedsiębiorstw z Polski mamy właśnie do czynienia. Te informacje obiegły media. To jest parę tysięcy miejsc pracy jest zagrożonych, w tym wielkie firmy, które od lat inwestowały w Polsce, decydują się z Polski wyjść. To są bardzo nie, nieprzyjemne informacje. Co więcej, mamy dane GUS-u za ostatni miesiąc dotyczące kształtowania się bezrobocia. Bezrobocie w marcu w stosunku do marca poprzedniego roku wzrosło o dwie dziesiąte procenta, miesiąc do miesiąca o jedną dziesiątą. To niby niewiele, ale to mierzy się w tysiącach miejsc pracy. I proszę Państwa, z tego, co publikują media, wszystko wskazuje na to, że jedną z przyczyn likwidacji tych miejsc pracy i wycofywania się z Polski wielkich firm jest wzrost cen energii, przewidywany wzrost cen energii. Jak Państwo wiedzą, od pierwszego lipca te rozwiązania wejdą w życie. Co więcej, To, co zaprezentowano w tej ustawie, ma nie dotyczyć przedsiębiorstw, bo jest tam jakaś forma ochrony przed wzrostem cen energii elektrycznej, ale wykluczeni z tego są przedsiębiorcy, zarówno ci wielcy, jak ci, ci mali. I to jest niestety bardzo niebezpieczny sygnał mówiący o tym, że ten proces utraty miejsc pracy w Polsce zapewne się nasili. O szczegółach pan minister Waldemar Buda. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, to co przedstawiła pani minister Hennig-Kloska, jest fatalną informacją zarówno dla gospodarstw domowych, ale o tym się mówi. Te podwyżki będą na poziomie dwadzieścia sześć do dwudziestu ośmiu procent. To przy średniej wartości rachunku to jest około pięćdziesiąt złotych każde gospodarstwo. To jest znaczący, znaczący wzrost. Natomiast nie mówi się nic i warto o tym powiedzieć, że te rozwiązania w postaci maksymalnej ceny prądu pięćset złotych za megawattogodzinę nie dotyczą przedsiębiorców. Nie dotyczą przedsiębiorców, szanowni państwo. Co to oznacza? Że to oczekiwanie rynku, które dzisiaj wskazuje, że podstawowym problemem dzisiaj na rynku jest problem konkurencyjności związany właśnie z cenami energii, tą ustawą w żaden sposób nie będzie rozwiązywany, nie, nie dotknie tego tematu. Przedsiębiorcy oczekują, że żeby móc konkurować z takimi krajami jak Rumunia, Bułgaria, gdzie dzisiaj mamy poważną konkurencję, wiele zakładów tam się właśnie przenosi, to cena energii. Stąd nasze naprawdę zdziwienie, że cała regulacja przedstawiona przez panią Hennig-Kloskę całkowicie pomija przedsiębiorców. My ze swojej strony będziemy wnosić, żeby ta stawka pięćset złotych za megawattogodzinę dla gospodarstw domowych powinna również dotyczyć mikro, małych i średnich przedsiębiorców. To jest ponad dziewięćdziesiąt procent przedsiębiorców w Polsce i oni powinni mieć gwarancję, że ta cena ponad tę kwotę nie wyskoczy, bo to jest ryzyko, którego nie mogą przedsiębiorcy brać na siebie. Dane G U S, o którym mówi pan poseł, są jeszcze szersze, bo pan poseł mówił o bezrobociu, ale są również dane dotyczące produkcji przemysłowej. I szanowni państwo, miesiąc do miesiąca trzy i sześć dziesiątych spadek, a rok do roku sześć procent. Takich spadków dawno nie było i to jest jasny sygnał rynku, że dzieje się naprawdę źle. I proszę pamiętać, że były takie momenty w, nie, nie tak dawno w historii naszej gospodarczej, w której gospodarka i rynek wymagał interwencji. Mieliśmy taki moment po COVID dziewiętnaście i mieliśmy taki moment po wszczęciu wojny, agresji Rosji na Ukrainę. W każdym tych przypadku rząd premiera Mateusza Morawieckiego podjął interwencję. Była tarcza finansowa P F R, była tar-, tarcza solidarnościowa.
e, która spowodowała, że albo obniżyliśmy podatek, V A T na przykład na ceny energii, jak na przykład paliwa, albo dotyczyło to V A T-u na żywność, albo to były wręcz wsparcie przedsiębiorców, którzy otrzymywali ogromne pieniądze, żeby utrzymać miejsca pracy. Wydaje się, że dzisiaj jesteśmy w dokładnie tym samym momencie polskiej gospodarki, to znaczy jeżeli pozostawimy ją samą sobie, to doprowadzimy do sytuacji radykalnego wzrostu bezrobocia i zakłada-, likwidacji zakładów pracy. Więc z tego miejsca apelujemy, żeby tę ustawę poprawić. My takie poprawki będziemy składać i żeby rzeczywiście ten element i aspekt gospodarczy w tej ustawie wybrzmiał. Bo dzisiaj się mówi tylko o ograniczeniu podwyżek ze stu procent do trzydziestu procent czy dwudziestu sześciu procent na rzecz gospodarstw domowych. Ale gdzie w tym wszyscy są przedsiębiorcy, którzy wypracowują P K B, którzy odpowiadają za wzrost gospodarczy, którzy zatrudniają. Stąd nasz gorący apel w świetle tych danych GUS-u i tych powszechnie znanych fal upadłości firm, żeby preferencyjną stawką za prąd objąć również przedsiębiorców.
Proszę Państwa, ja tylko chcę dodać, że po kowid, o którym wspominał pan minister, doszło do takiego procesu przenoszenia produkcji z krajów azjatyckich do, do Europy. To była, był wniosek z tego pande- z pandemii w gospodarce i przerwanych łańcuchów dostaw. Polska od dwudziestego pierwszego, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku bardzo hojnie korzystała z tego procesu. Pozyskiwała rzeczywiście przedsiębiorstwa, które wynosiły się właśnie z tamtych rynków i przenosiły swoją produkcję do Europy. Teraz, tuż po zdobyciu władzy przez rządzącą koalicję, mamy do czynienia z procesem odwrotnym. Otóż przedsiębiorstwa zaczynają się wycofywać z Polski i to wielkie, albo wyraźnie ograniczać produkcję. Wymienię tutaj tylko zakłady Levi Straussa w Płocku, osiemset miejsc pracy, czy zakończenie produkcji opon do samochodów ciężarowych przez koncern Michelin w Olsztynie. To dwa przykłady właśnie takiego wycofywania produkcji z Polski przez ważnych inwestorów zagranicznych i to jest proces ze wszech miar niepokojący. Dlatego, mówiąc szczerze, jesteśmy zdumieni, że obecny polski rząd w ogóle na to nie reaguje, a media są pełne właśnie tego rodzaju informacji przynajmniej od paru tygodni. Witam Państwa na kolejnej konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości. Proszę Państwa, dzisiaj chcieliśmy się zająć wpływem cen energii na likwidację miejsc pracy w Polsce. Nie ulega wątpliwości, że z takim procesem likwidacji miejsc pracy, a nawet wycofania, wycofywania się całych dużych przedsiębiorstw z Polski mamy właśnie do czynienia. Te informacje obiegły media. To jest parę tysięcy miejsc pracy jest zagrożonych, w tym wielkie firmy, które od lat inwestowały w Polsce, decydują się z Polski wyjść. To są bardzo nie, nieprzyjemne informacje. Co więcej, mamy dane GUS-u Za ostatni miesiąc dotyczące kształtowania się bezrobocia. Bezrobocie w marcu w stosunku do marca poprzedniego roku wzrosło o dwie dziesiąte procenta, miesiąc do miesiąca o jedną dziesiątą. To niby niewiele, ale to mierzy się w tysiącach miejsc pracy. I proszę Państwa, z tego, co publikują media, wszystko wskazuje na to, że jedną z przyczyn likwidacji tych miejsc pracy i wycofywania się z Polski wielkich firm jest wzrost cen energii, przewidywany wzrost cen energii. Jak Państwo wiedzą, od pierwszego lipca te rozwiązania wejdą w życie. Co więcej, to, co zaprezentowano w tej ustawie, ma nie dotyczyć przedsiębiorstw, bo jest tam jakaś forma ochrony przed wzrostem cen energii elektrycznej, ale wykluczeni z tego są przedsiębiorcy, zarówno ci wielcy, jak ci, ci mali. I to jest niestety bardzo niebezpieczny sygnał mówiący o tym, że ten proces utraty miejsc pracy w Polsce zapewne się nasili. O szczegółach pan minister Waldemar Buda. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, to co przedstawiła pani minister Hennig-Kloska, jest fatalną informacją zarówno dla gospodarstw domowych, ale o tym się mówi. Te podwyżki będą na poziomie dwadzieścia sześć do dwudziestu ośmiu procent. To przy średniej wartości rachunku to jest około pięćdziesiąt złotych każde gospodarstwo. To jest znaczący, znaczący wzrost. Natomiast nie mówi się nic i warto o tym powiedzieć, że te rozwiązania w postaci maksymalnej ceny prądu pięćset złotych za megawattogodzinę nie dotyczą przedsiębiorców. Nie dotyczą przedsiębiorców, szanowni państwo. Co to oznacza? Że to oczekiwanie rynku, które dzisiaj wskazuje, że podstawowym problemem dzisiaj na rynku jest problem konkurencyjności związany właśnie z cenami energii, tą ustawą w żaden sposób nie będzie rozwiązywany, nie, nie dotknie tego tematu. Przedsiębiorcy oczekują, że żeby móc konkurować z takimi krajami jak Rumunia, Bułgaria, gdzie dzisiaj mamy poważną konkurencję, wiele zakładów tam się właśnie przenosi, to cena energii. Stąd nasze naprawdę zdziwienie, że cała regulacja przedstawiona przez panią Hennig-Kloskę całkowicie pomija przedsiębiorców. My ze swojej strony będziemy wnosić, żeby ta stawka pięćset złotych za megawattogodzinę dla gospodarstw domowych e, powinna również dotyczyć mikro, małych i średnich przedsiębiorców. To jest ponad dziewięćdziesiąt procent przedsiębiorców w Polsce i oni powinni mieć gwarancję, że ta cena ponad tę kwotę nie wyskoczy, bo to jest ryzyko, e, którego nie mogą przedsiębiorcy brać na siebie. Dane G U S, o które mówi pan poseł, e, są jeszcze szersze, bo pan poseł mówił o bezrobociu, ale są również dane dotyczące produkcji przemysłowej. I szanowni państwo, miesiąc do miesiąca trzy i sześć dziesiątych spadek, a rok do roku sześć procent.
Takich spadków dawno nie było i to jest jasny sygnał rynku, że dzieje się naprawdę źle. I proszę pamiętać, że były takie momenty w, nie, nie tak dawno w historii naszej gospodarczej, w której gospodarka i rynek wymagał interwencji. Mieliśmy taki moment po COVID dziewiętnaście i mieliśmy taki moment po wszczęciu wojny, agresji Rosji na Ukrainę. W każdym tych przypadku rząd premiera Mateusza Morawieckiego podjął interwencję. Była tarcza finansowa P F R, była tar-, tarcza solidarnościowa, która spowodowała, że albo obniżyliśmy podatek V A T na przykład na ceny energii, jak na przykład paliwa, albo dotyczyło to V A T-u na żywność, albo to były wręcz wsparcie przedsiębiorców, którzy otrzymywali ogromne pieniądze, żeby utrzymać miejsca pracy. Wydaje się, że dzisiaj jesteśmy w dokładnie tym samym momencie polskiej gospodarki, to znaczy jeżeli pozostawimy ją samą sobie, to doprowadzimy do sytuacji radykalnego wzrostu bezrobocia i zakłada-, likwidacji zakładów pracy. Więc z tego miejsca apelujemy, żeby tę ustawę poprawić. My takie poprawki będziemy składać i żeby rzeczywiście ten element i aspekt gospodarczy w tej ustawie wybrzmiał. Bo dzisiaj się mówi tylko o ograniczeniu podwyżek ze stu procent do trzydziestu procent czy dwudziestu sześciu procent na rzecz gospodarstw domowych. Ale gdzie w tym wszyscy są przedsiębiorcy, którzy wypracowują P K B, którzy odpowiadają za wzrost gospodarczy, którzy zatrudniają. Stąd nasz gorący apel w świetle tych danych GUS-u i tych powszechnie znanych fal upadłości firm, żeby preferencyjną stawką za prąd objąć również przedsiębiorców.
Proszę Państwa, ja tylko chcę dodać, że po kowid, o którym wspominał pan minister, doszło do takiego procesu przenoszenia produkcji z krajów azjatyckich do, do Europy. To była, był wniosek z tego pande-, z pandemii w gospodarce i przerwanych łańcuchów dostaw. Polska od dwudziestego pierwszego, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku bardzo hojnie korzystała z tego procesu. Pozyskiwała rzeczywiście przedsiębiorstwa, które wynosiły się właśnie z tamtych rynków i przenosiły swoją produkcję do Europy. Teraz, tuż po zdobyciu władzy przez rządzącą koalicję, mamy do czynienia z procesem odwrotnym. Otóż przedsiębiorstwa zaczynają się wycofywać z Polski i to wielkie, albo wyraźnie ograniczać produkcję. Wymienię tutaj tylko zakłady Levi Straussa w Płocku.